Siema, tutaj Dealer, witam w kolejnym filmie z tajemnic ciekawostek z Fallouta 4. Jestem trochę chory, może słychać po głosie, ale w każdym razie dziś kolejna partia ciekawostek, <clears throat> którą wam zaprezentuję, także let's go. Zaczniemy dzisiaj od prostej ciekawostki znajdującej się w Lexington przy Super Duper Markecie. Mamy tutaj bank. No to wchodzimy do banku. Widzimy, że bomba nieźle ścianę wyjebała, ale cóż. Kurwa, zabrakło mi słowa. Interesuje nas ten terminal, tak. No to co? Sprawa prosta, otwieramy drzwi. No i za drzwiami
What are you hiding?
widzimy tutaj
Thinking this is a trash can.
trochę pieniędzy. Widzimy tutaj trupa, którego zrzuciłem. Kolejnego trupa, samochód, nawet torbę z pieniędzmi. Więc widzimy, że bomba atomowa zaskoczyła naszych kolegów w trakcie napadu. Kolejną ciekawostkę znajdziemy na Backstreet Apparel. Jest to lokacja trochę pod instytutem, trochę nad Diamond City. Bardzo łatwo tu jest trafić. To, co nas interesuje, to to pomieszczenie, ponieważ tu mamy misia w okularkach, który sobie czyta gazetę. Teraz przyszła pora na nieco mniejsze nawiązanie, mianowicie Codsworth rozpoznaje imiona z Mad Maxa.
Mr. Humongous, don't worry. My search protocols are on. This should be fun!
Kolejną ciekawostkę znajdziemy o tutaj w tym miejscu, to jest na ArcJet Systems. Tu dla... kurwa. Tu dla przykładu nieco wyżej od tego mamy Concord. Tutaj możemy znaleźć Stonehenge. Jest to Stonehenge ułożony z samochodów. Kto to kurwa zrobił, nie mam pojęcia, ale w każdym razie ktoś ułożył tutaj kopię Stonehenge'a właśnie z samochodów. O, i jeszcze jedna ważna sprawa. Tutaj jak przyszedłem, był boss, jakiś wielki kurwa olbrzym zielony, nazwany Behemoth, oznaczony kurwa czaszką. Więc przyjdźcie tutaj dobrze przygotowani, żeby nie dostać wpierdolu, jeśli chcecie zobaczyć kurwa to spektakularne zjawisko. A ostatnia ciekawostka na dzisiaj to będzie sekretna lokalizacja znajdująca się na totalnym zadupiu. Tutaj, gdzie macie kurwa całą mapę, nagle musicie tutaj zapierdalać, nie? W tym miejscu, patrzcie, jak to jest kurwa daleko, nie? Tu trzeba tego antyrada opierdolić, żeby ten zeszło to kurwa wszystko. Też kurwa od razu bym się podleczył, jak już tu jestem, nie? I tak, jedyne co trzeba zrobić, to wskoczyć tutaj i zanurkować. Po czasie powinniśmy kurwa, powinno się rozjaśnić, nie? I o, kurwa, o, jesteśmy, tutaj jest statek. Gówno trochę widać, ale ważne jest to, żeby wpłynąć tutaj na statek. I jak tu się latarkę zapalało w tej grze, kurwa? Nie, nie to. Kurwa. F? To była latarka? Nie, to nie była latarka. T to była latarka? Nie wiem. I tu po wpłynięciu w każdym razie Umarłem. I dopływamy znowu do tego statku. Tym razem w ogóle nie widzę wejścia. Wejście jest o tutaj. I tu są dziwne rysunki kotów, czego totalnie kurwa nie widać. Ale zaraz wam znajdę fragment z YouTube'a i kurwa pokażę po prostu. A więc to na tyle z tego filmu. Jeśli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę. Ja w tym czasie się żegnam. No i do następnego. Elo.